Siemka, jest to mój drugi tydzień w Meksyku. Dzisiaj mam taki dzień bardziej dla siebie, na pochodzenie po okolicach centrum, po Condesie. Jestem teraz przy Aniele Niepodległości, który znajduje się jakby w centrum ulicy Reforma, która jest najpopularniejszą ulicą w Mexico City i też taką jedną z bardziej reprezentatywnych. Sama ulica była zaprojektowana w dziewiętnastym wieku na wzór paryskich bulwarów, chociaż nie powiedziałabym, żeby mi to na Paryż <laughs> wyglądało, przynajmniej nie w tej części. Może tam dalej e, koło zoo i koło zamku Chapultepec. E, I Reforma łączy e, centrum historyczne właśnie z dzielnicą Chapultepec. A teraz wam jeszcze opowiem parę ciekawostek dotyczących samego pomnika. Został on postawiony w tysiąc dziewięćset dziesiątym roku na setną rocznicę niepodległości, a tak by the way święto niepodległości było w, no tak dwa dni temu, z piętnastego na szesnastego e, września. Ogólnie świętują piętnastego wieczorem i wtedy w centrum historycznym odbywają się koncerty, jest mnóstwo ludzi. My się tam nie wybraliśmy, bo no jest straszny tłok, a przebić się przez miasto tego dnia jest bardzo ciężko. A ja też tak nie, nie do końca czuję się tutaj <laughs> pewnie, żeby w takie tłumy wchodzić. I też, co ciekawe, jak oglądaliśmy wiadomości tego dnia, to w centrum historycznym jest zakaz sprzedaży, więc już tam jacyś sprzedawcy się bili ze sobą, <laughs> tarzali po ziemi, więc tutaj to tak wygląda. A tak, a co do pomnika, ponoć w kryptach pod pomnikiem znajdują się szczątki bohaterów narodowych, między innymi Miguela Hidalgo. A też jedna z takich ciekawszych informacji. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym roku podczas trzęsienia ziemi ten anioł, ogólnie to jest bogini zwycięstwa, spadł z pomnika i się roztrzaskał, dlatego był potem jakby odnawiany i ponownie stawiany na pomnik. A sama Reforma wygląda w ten sposób.
Jest to też takie centrum e, biznesowe, już kolejne <laughs> centrum biznesowe w tym mieście, ale jest tak ogromne, że no jest to coś normalnego. E, jest tu mnóstwo właśnie wieżowców, różnych firm. No i też dużo knajpek, można sobie coś tutaj porobić, pochodzić. E, I większość właśnie świąt e, narodowych też jest świętowanych właśnie w tym miejscu. Teraz zmierzam gdzieś na śniadanie, bo jeszcze nic nie jadłam, a jest jakoś po jedenastej. E, prawdopodobnie <laughs> przejdę się po prostu do Boikot Cafe. Pokażę wam, jakie tam są śniadanka. O, a tam jest churreria. Churreria del El Moro. Taka, jedna, znaczy ta akurat nie jest najstarsza, ale ogólnie sieć jedna z najstarszych churrerii w Meksyku. Na pewno się tam wybiorę, bo, bo już o tym myślę od początku przyjazdu, tylko jakoś mi się nie składało, bo i tak jadłam bardzo dużo słodyczy różnych. Dostałam już moje śniadanko. Są to moje killers, czyli moje to jest takie, no taka bułka jakby z fasolką, z pastą fasolkową, z serem. Na tym mam e, nachosy jakby, to się nazywa chilaquiles, w takim sosie zielonym, no i jajka, jakaś kiełbaska, no i kawa. Ogólnie już chyba to kiedyś jadłam, <laughs> ale wygląda super. Więc ja się zajadam. Jeszcze wam pokażę, jak wygląda to, ten bojkot, bo chyba to jest nowy. Jeszcze w nim nie byłam. No to ja jem. E, jestem już po śniadanku, objadłam się jak puerco, czy jak prosiak <laughs> po hiszpańsku. E, <laughs> tak, jeśli chodzi o jedzenie w Meksyku, szczególnie śniadania, ciężko jest dostać cokolwiek, co zawiera warzywa. Znaczy, no ja miałam trzy krążki cebuli, ale żadnych sałatek, żadnych pomidorów. E, ogólnie mają jedzenie takie bardziej składające się właśnie z tortilli, z jakichś ziemniaków, ryżu, mięsa. Warzyw jest mało, mimo tego, że bardzo mają barwne markety i można kupić mnóstwo warzyw, owoców, to jakby oni nie są zbytnimi fanami. E, I to też mogę powiedzieć z punktu widzenia kogoś, kto <laughs> jadał domową kuchnię meksykańską. E, to raczej no, nie jest zbyt zróżnicowana. A teraz jestem w parku Chapultepec, największym parku w Mexico City i też na świecie. Znaczy nie jest największy na świecie, ale jest jednym z większych na świecie. Jest większy niż Hyde Park i Central Park. Ma osiemset hektarów i w samym tym parku mieszczą się różne muzea, mieści się zoo. Ja się wybieram do zamku Chapultepec, e, jednej, jednej z głównych atrakcji Mexico City. To też wam na pewno pokażę. E, a na razie dopiero weszłam. I tak wygląda park Chapultepec.
Ogólnie jest to całkiem ładnie. Jak na mm, takie ścisłe centrum miasta, taki park to super sprawa. Jestem teraz przy pomniku bohaterskich dzieci, e, czyli młodzieńców e, Akademii Wojskowej, e, którzy w roku tysiąc osiemset czterdziestym siódmym bronili zamku Chapultepec w wojnie amerykańsko-meksykańskiej. E, najbardziej znany z nich Juan Escutia rzucił się z zamku Chapultepec owinięty w flagę meksykańską, żeby nie dopuścić do jej przejęcia przez wroga. I też w zamku Chapultepec znajduje się taki, może nie fresk, no taki obraz na ścianie, <laughs> pokazujący właśnie tego Juana. Więc jak dojdę na zamek, to wam pokażę. Stąd widać też troszeczkę zamek. A na e, czubkach tych kolumn znajdują się urny z prochami właśnie tych chłopców. Oni byli w wieku między trzynaście a dziewiętnaście lat, z tego sobie czytałam. I nie można tu podejść bliżej i to chyba właśnie z powodu Święta Niepodległości, które miało miejsce dwa dni temu. Na pewno coś tu się działo i są jeszcze barierki, bo wcześniej wiem, że no siedziałam sobie tam na schodkach poprzednim razem, więc teraz nie można tam podejść. Jestem w parku Chapultepec i jest tu mnóstwo wiewiórek i są dosyć oswojone z ludźmi. Tam pan siedział na ławce i karmił. <laughs> Ja się trochę boję, że ktoś mnie ugryzie i skończy w szpitalu z zastrzykami na wściekliznę. Ale są urocze, tylko maciupeńka. I nie są rude jak w Polsce, tylko są szare, są czarne. Są takie czarno-rude, samych rudych nie widziałam jeszcze.
Jestem już w zamku Chapultepec na wzgórzu Cerro de Chapulín, czyli wzgórzu Konika Polnego. E, stąd też nazwa całej dzielnicy Chapultepec, ponieważ jest tutaj mnóstwo koników polnych. Myślę, że kiedyś było ich jeszcze więcej. E, I też są z przysmakiem, więc wszędzie można kupić, szczególnie tu w tej okolicy, smażone koniki polne. Jeszcze nie próbowałam, <laughs> zobaczymy, czy spróbuję, raczej nie. Jeśli chodzi o sam zamek, to został, e, zaczął, zaczęła się jego budowa w tysiąc siedemset osiemdziesiątym piątym roku na życzenie wicekróla Nowej e, Hiszpanii Galveza. Zamek miał służyć później jako letnia rezydencja wicekrólów. E, w latach sześćdziesiątych dziewiętnastego wieku mieściła się tutaj e, Akademia Wojskowa. No i też w dziewiętnastym wieku odbyła się tutaj bitwa między Amerykanami a Meksykaninami, właśnie o Chapultepec, która finalnie została przez Meksykanów przegrana. A ze wzgórza Chapulín widać cały Meksyk. I już od czasów azteckich wzgórze Chapulín miało charakter strategiczny i sakralny. A tutaj mamy właśnie pomniki tych chłopców, e, bohaterów tysiąc osiemset czterdziestego siódmego i bitwy w zamku Chapultepec. Mm, też po przegranej bitwie o Chapultepec e, Meksyk podpisał z Ameryką e, taki traktat, e, traktat Hidalgo chyba, e, na mocy którego stracili bardzo dużo swoich terenów, między innymi Teksas, Arizonę, Nowy Meksyk e, i Kalifornię częściowo. E, czyli te tereny należały kiedyś do Meksyku.
A w okolicy zamków jest mnóstwo straganów, gdzie można kupić po pierwsze bardzo niezdrowe jedzenie, po drugie mnóstwo jakichś pamiątek i, i smażone koniki polne też. A teraz doszłam do Lago de Chapultepec, czyli takiego jeziorka na środku parku Chapultepec, gdzie można sobie wypożyczyć też łódeczki, żeby popływać. Jest ogólnie pięknie. Już uprzątnęli barierki, więc można podejść bliżej. I moja ukochana rzecz w Meksyku, nie do końca to, co chciałam, bo chciałam kubek samego mango w kawałkach, a mieli tylko różne owoce, więc już wzięłam różne owoce za trzydzieści peso. Eee, a mango w kubeczku to jest najpiękniejsza rzecz na świecie. Ogólnie sprzedają też takie preparado i to jest z jakimiś takimi proszkami, przyprawami, e, z jakimiś sosami, ale ja tego nie lubię. A to jest super. No, zaczyna padać, więc ja się idę gdzieś schować. E, na razie jeszcze jest tak spokojnie, ale jak już zaczyna, to zaraz będzie lało jak z cebra. Więc albo znajdę jakąś fajną knajpkę, albo idę do galerii, więc zobaczymy. Jednak nie padało dzisiaj za bardzo. E, poszłam jeszcze na piwko do takiego miejsca Fiebre na Malta, czyli jakby gorączka piwa. E, I oczywiście już się czuję pijana, <laughs> wypiłam jakieś piwko zero trzy. Ale ogólnie bardzo fajne miejsce, dużo takich lokalnych piw mają. No i też jedzenie spoko. Już wcześniej tu jadłam, dzisiaj akurat nie, ale mają jakieś hot dogi, e, hamburgery, więc w sumie fajna miejscówka. A teraz idę zjeść churrosa, żeby troszeczkę <laughs> otrzeźwieć. E, więc pokażę wam to miejsce, o którym mówiłam dzisiaj rano. Jestem już koło Churrerii El Moro. Wygląda tak. Jest włożona takimi płytkami e, ceramicznymi.
Bardzo dobre. Już je jadłam sto razy, więc nie ma zaskoczenia. Ogólnie bardzo polecam wam to miejsce. E, I nie są, nie mają tylko churrosu, mają też na przykład e, czekoladę do picia, a w ogóle czekolada do picia w Meksyku jest super. I często mają też ją na wodzie robioną. I jest przepyszna. E, jest też takie miejsce Condesa Azul. E, I tam można kupić taką domowo robioną czekoladę. Może się tam wybiorę, to wam pokażę, ale nie, nie na sto procent. E, a też w Churrerii El Moro też są jakieś tam takie jakby pączki z lodami, jakieś kanapki też mają, więc ogólnie miejsce i dla słonych, i dla słodkich. A też mam jeszcze dla was taką ciekawostkę z Romy i Condesy. E, ogólnie więcej jest tego w Romie, w dzielnicy Roma. E, ulice o nazwach miast europejskich i jest też między innymi Calle Varsovia, a w innej części Meksyku jest też ulica Cracovia. Tam, y, niedaleko tam jest ambasada Polski. No jest taka ciekawostka. To jest koliber. A i tak naprawdę już kończę dzisiejszą wycieczkę po e, centrum. E, pewnie jeszcze gdzieś pójdę na kolację, <laughs> ale już raczej nie będę tego dokumentować. E, więc do jutro. Dzień dobry, znowu jestem w Polanco. <laughs> Uwielbiam tą dzielnicę, naprawdę jest przecudowna. I są proste chodniki. Takie rzeczy się ceni. E, no i oczywiście ona nie odzwierciedla vibe'u Meksyku, bo raczej jest bardziej w stylu amerykańskim, ewentualnie europejskim niż meksykańskim, ale spełnia moje potrzeby estetyki.
E, też e, taki <laughs> zawód e, typowy dla Meksyku, czyli wyprowadzacz piesków. Bardzo często można spotkać właśnie ludzi, którzy mają na smyczach po kilka lub nawet kilkanaście psów. E, a tego raczej się nie widuje gdzie indziej. Spoko.